Panie profesorze, no ja zacznę od tego, bo pewnie mało kto tutaj wie o tym. My też się dowiedzieliśmy dosłownie chwilę temu, że pan profesor tutaj wprost tak naprawdę po zabiegu, po operacji do nas przyjechał prosto z Warszawy. Prawda to?
O której się skończyła operacja?
O właśnie.
Nie no, już skończyła się ładnych kilka godzin temu, słuchajcie, to... E,
Ale trzeba było dojechać, <laughs> więc to te godziny.
Wyspał się pan?
nasze życie biegnie, życie chirurga zawsze rozgrywa się gdzieś tam między salą operacyjną, domem, a tym, co trzeba zrobić w Bydgoszczy, więc
Bo podobno o piątej w nocy pan skończył.
trochę wcześniej.
Trochę wcześniej. Wielkie brawa dla pana profesora.
Wprowadzono nas w błąd. Wielkie brawa, tak, drodzy państwo.
Pan profesor się nie wyspał, ale transplantolodzy chyba co do zasady się nie wysypiają, prawda?
Panie profesorze, chcemy zapytać tak naprawdę o to, co najważniejsze i to, co podstawowe, bo tak jak zapytałam na początku o to, kto wie i kto ma tak naprawdę, czym jest to oświadczenie woli. Owszem, większość, wydaje mi się, wie, o co chodzi, ale domyślam się, że są też osoby, które tak naprawdę nie wiedzą, z czym to się w cudzysłowie je. O co chodzi z oświadczeniem woli? Wyjdźmy od tego.
Słuchajcie, my tak naprawdę nie, nie spotykamy się tutaj, żeby was namawiać do czegokolwiek, żebyście, żebyście podpisywali oświadczenia woli, czy, czy też nie podpisywali, w to miejsce składali, składali sprzeciw. Najważniejsze dla nas jest to, żebyście chwilę o tym pomyśleli, chwilę się zadumali nad transplantologią i nad swoim człowieczeństwem i przemyśleli swoją decyzję i opowiedzieli o niej swoim najbliższym, bo to jest najważniejsza, najważniejsza rzecz. W Polsce to oświadczenie woli nam, transplantologom, bardzo ułatwia życie, bo jeśli mamy je podpisane przez, przez zmarłego dawcę, to wiemy, jaka była jego wola i łatwo jest nam rozmawiać z rodziną i tej rodzinie zaakceptować fakt pobrania narządów. Natomiast e, sytuacja prawna wygląda tak, że jeżeli nie sporządziłem sprzeciwu za swojego życia, pisemnego sprzeciwu, to właściwie jestem dawcą i, i prawdopodobnie tak jak tutaj siedzimy na tej sali, to prawie wszyscy albo wszyscy jesteśmy, jesteśmy potencjalnymi dawcami narządów. Natomiast tak naprawdę myśląc o swoich najbliższych, o swojej rodzinie, porozmawiajcie z nim o ty, z nimi o tym, co o tym myślicie. I to jest sto razy ważniejsze niż oświadczenie woli.
To jest właśnie ta kwestia, żeby rozmawiać i po to też są te nasze spotkania, po to są spotkania podczas Forum Młodych, po to jest Bieg po Nowe Życie. Ale panie profesorze, no właśnie, czy my rozmawiamy w domu tak naprawdę? Czy, czy są te rozmowy? Bo zazwyczaj jest tak, że my to chcemy odsuwać od siebie. No bo nikt nie chce myśleć o chorobie, o śmierci, o trudnych bardzo tematach, ale też z drugiej strony o tym, żeby komuś to życie nowe dać.
Kilka razy w ciągu ostatnich dwudziestu, na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat badaliśmy opinię publiczną i badaliśmy takie, takie kwestie, między innymi jak wielu z nas rozmawia ze swoimi najbliższymi na temat, na temat, na tematy ostateczne. To mniej niż piętnaście procent Polaków kiedykolwiek z najbliższymi o tym, o tym rozmawiało, więc chcielibyśmy, żebyście wy należeli do tych piętnastu procent, a nie tych osiemdziesięciu pięciu.
A skoro o śmierci mówimy, to tak prosto z mostu. Ilu ludzi by już nie żyło w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdyby nie transplantologia?
To bardzo proste. czterdzieści trzy tysiące osób do tej pory polska transplantologia uratowała przeszczepieniem narządowym, bo ona ma jeszcze większe możliwości. Pobieramy również tkanki i poprawiamy jakość życia. Natomiast, natomiast do tej pory narządy przeszczepiono w Polsce ponad czterdziestu trzem tysiącom ludzi. Z tego żyje dzisiaj ponad dwadzieścia pięć tysięcy, więc takie całkiem niezłe polskie miasto.
A w zeszłym roku?
Zeszły rok był wyjątkowy dla nas, był, był rekordowy. To dwa tysiące dwieście narządów przeszczepionych od dawcy zmarłego i ponad sto narządów od dawcy ży- żyjącego.
Właśnie tutaj musimy jeszcze wprowadzić to rozgraniczenie. Mianowicie mówimy o tym dawstwie od osób zmarłych, ale też mówimy o dawstwie żywym. Co możemy przeszczepiać od dawcy żywego? Co my możemy oddać od siebie, żyjąc?
No te narządy, które redukując ich wielkość albo, albo jeżeli mamy parzyste, oddając jeden, nie narażamy swojego zdrowia na szwank. I, i są właściwie tylko dwa takie narządy, które można uznać, że bezpiecznie możemy oddać, a z drugiej strony przeszczepienie jest skuteczne i, i bezpieczne dla biorcy. To znaczy jedna nerka jest wystarczająca do, do podtrzymania właściwie funkcji życiowych do, przez wiele, wiele lat, do późnej, aż do późnej starości. Dla mnie, gdyby któreś z moich dzieci potrzebowało, potrzebowało przeszczepienia, przeszczepienia nerki, to dzisiaj w wieku tam pięćdziesięciu lat, gdybym oddał, oddał nerkę dla jednego ze swoich, ze swoich dzieci, to ja pewnie stracę może ze dwa miesiące życia w mojej późnej starości wobec gigantycznego zysku, jaki, jaki to przeszczepienie, przeszczepienie niesie dla nich. I drugi narząd, którym możemy się podzielić, to wątroba, aczkolwiek jest to dużo trudniejsze technicznie dla chirurga, dużo, dużo większe, większe wyzwanie i, i też trudniej spełnić warunki, bo tam musi być zachowana odpowiednia różnica wielkości między biorcą a dawcą. Biorca musi być trochę mniejszy po prostu.
A to odwróćmy pytanie.
Poprowadziłem już kilka tych paneli dotyczących transplantologii, ale teraz mi przyszło odwrotne pytanie. A który narząd, o który narząd należy najbardziej dbać? To znaczy, gdzie jest największa kolejka, które narządy są najbardziej potrzebne nam, o które, które nam się najczęściej, mówiąc tak kolokwialnie, psują i są konieczne przeszczepy?
Ja myślę, że to, co, o czym będzie pewnie mówił pan profesor Kuśmierczyk tutaj, bo o to, co w klatce piersiowej, dlatego że, dlatego że tam warunki dla dawcy są najbardziej wyśrubowane.
Czyli serce i płuca.
Serce i płuca.
Tak naprawdę możemy powiedzieć, że to, że tutaj zgromadziliśmy się w tak pięknym gronie i bardzo licznym, no to to jest kolejny przyczynek do tego, by powiedzieć głośno i wyraźnie o transplantologii, o transplantacjach. O tym wszystkim mówić trzeba i absolutnie to robimy. Ale to ja zapytam, czym tak naprawdę zajmuje się Polskie Towarzystwo Transplantacyjne? Od której strony wy tak naprawdę zajmujecie się całą tą dziedziną?
My jesteśmy organizacją lekarską, czy, czy może trochę szerzej, medyczną, prawda? Skupiamy profesjonalistów, zawodowców, którzy się, którzy się transplantologią zajmują. I tak naprawdę służymy głównie, głównie lekarzom, do, wydajemy zalecenia, przygotowujemy, przygotowujemy różne takie profesjonalne informacje, spotykamy się na kongresach, dzielimy się, dzielimy się wiedzą. Natomiast w tej chwili realizujemy pro, projekt przeznaczony również dla no, pewnie trochę młodszych od państwa, od państwa uczniów, bo to powiedzmy siódma, ósma klasa, ewentualnie pierwsza, druga klasa, klasa podstawówki. Przygotowujemy fajny projekt edukacyjny, będzie, przygotowujemy taką całą stronę, w której będzie można przeczytać dużo o transplantologii, o dawstwie narządów, odnaleźć linki do, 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 do dokumentów, dowiedzieć się, co na temat donacji i transplantacji mówią i religie, i filozofie różne, i tak dalej, i tak dalej. To będzie dosyć ciekawe.
Proszę powiedzieć, czyja to jest zasługa, że ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rekordowy? To jest wasza zasługa, zasługa organizatorów takich wydarzeń jak to, czy to jest po prostu czysty przypadek?
Nie no, to jest zasługa czyjejś ciężkiej, ciężkiej pracy, przede wszystkim anestezjologów we wszystkich szpitalach w Polsce tak naprawdę, bo przybywa tych szpitali, w których, w których dokonuje się, dokonuje się pobrań narządów. I ja wielokrotnie wam to już mówiłem, że ja nie przyjmuję do wiadomości czegoś takiego, że, że my musimy walczyć z naszym społeczeństwem, że ono jest nieświadome, niedouczone i, i przeciwne transplantologii, przeciwne, przeciwne donacji narządów. Proszę Państwa, w Polsce sprzeciw na donację narządów zdarza się rzadziej niż w Hiszpanii, tylko szesnaście procent takich rzeczywistych sytuacji, rzeczywistych podejść do, do pobrania narządów kończy się, kończy się sprzeciwem. I drugi argument jest taki. Mamy dwa i pół miliona Polaków zarejestrowanych jako osoby, które chcą pomóc bliźniemu poprzez e, dawstwo szpiku. No, trudno lepszy argument. Jesteśmy numerem jeden na świecie. Absolutnym liderem.
Tutaj młodzieży jest mnóstwo, tak jak powiedzieliśmy, pobijamy rekord, bo to przecież szkoły nie tylko bydgoskie, ale w ogóle całe województwo kujawsko-pomorskie, które, które również uwielbiam i bardzo się cieszę, że tu jestem. Ale jakby pan mógł jednym zdaniem, na koniec, chyba że Nina jeszcze wymyśli jakieś pytanie, zachęcić młodych, albo inaczej nie zachęcić, ale powiedzieć, dlaczego warto takie świadectwo woli mimo wszystko mieć. W kieszeni, w portfelu, czy gdzieś tam o tu.
Tak jak już, tak jak już powiedziałem, to e, po pierwsze nie dla siebie, tylko dla swoich najbliższych. Im ogromnie ułatwia to w sytuacji tej, takiego wielkiego kryzysu, strasznej sytuacji czyjejś śmierci, ułatwia im to pobranie, podejmowanie decyzji. Natomiast z mojego punktu widzenia, dlaczego ja taką decyzję, decyzję podejmuję? Ano dlatego, że moje narządy mogą uratować życie ośmiu osób i pewnie dwudziestu innym poprawić znacznie komfort życia poprzez, poprzez przeszczepienia, przeszczepienia tkankowe. Więc jest to no, absolutne podzielenie się dobrem no, już na samym końcu.
To jeszcze pozwolę sobie, dobrze? Jeśli, jeśli pozwolicie, to ja jeszcze sobie pozwolę z jednym pytaniem. Po raz kolejny mamy tutaj wspaniałą młodzież. To są ludzie, którzy jeszcze są często przed podjęciem tej ostatecznej takiej drogi życiowej. Bo myślę tutaj o tym, że może wśród nas są przyszli transplantolodzy, może są koordynatorzy.
Ja mam nadzieję, słuchajcie, bo ja też zaczynałem, znaczy może tak, w czasie studiów obozy chirurgiczne mojego, koło, mojego koła naukowego chirurgicznego były tutaj na Kujawach, we Włocławku i Piotrkowie Kujawskim. I fajne rzeczy. Ja wiem, co znaczy zamanowsze, zamawiksze i wiem, wiem, co to durch boli, że to nie brzuch. Więc stawiałem tutaj pierwsze, pierwsze kroki chirurgiczne również i gorąco was do, zachęcam do tego.
Coraz więcej rąk się pojawia.
Nie ma fajniejszego zawodu, który mógłbym wykonywać, niż zawód, niż zawód chirurga. Jest, to daje tak ogromnie wiele satysfakcji, że nie sposób to z czymkolwiek innym porównać.